W tym roku bydgoskie wodociągi planują zmodernizować system dezynfekcji wody na ujęciu w Lesie Gdańskim.
Przepisy państwowe wymagają stałego dezynfekowania wody, w związku z tym ten zabieg musi być prowadzony. Chcemy odejść od podchlorynu sodu, który nie zawsze daje takie pozytywne skojarzenia zapachowe, na rzecz promieni ultrafioletowych, czyli promieni słonecznych, które będziemy w specjalnych urządzeniach produkować, które w sposób bezpieczny, bardzo, bardzo ekologiczny będą naszą wodę z Lasu Gdańskiego dezynfekować. O walorach tej wody nie muszę mówić, bo wszyscy doskonale wiemy, jak doskonałej jakości jest to woda, czyli będziemy mieli ją jeszcze lepszą.
Dzisiaj w ogólnopolskim rankingu pod względem opłat za metr sześcienny za wodę i ścieki Bydgoszcz zajmuje trzysta dwudzieste drugie miejsce. Cena za te usługi wynosi łącznie jedenaście złotych. A jak sami bydgoszczanie oceniają jakość wody z sieci?
Jest smaczna, nie ma porównania. Mieszkam tutaj dwadzieścia siedem lat i początki były naprawdę makabryczne. Teraz jest znaczna poprawa.
Ja na razie na wodę nie narzekam. Kamieni nie mam, także woda mi smakuje.
Nie pijam jej, w związku z tym smak jest nie, dla mnie nieznany. Używam do gospodarstwie domowym. Nie umiem powiedzieć, czy jest lepsza, czy gorsza.
Dobra woda jest. My na Bielawkach mamy dobrą wodę.
Bardzo dobra. Teraz woda jest w Bydgoszczy bardzo dobra. Nie narzekam. Kiedyś była gorsza, nie ma kamienia. No, można ją pić prosto z kranu. Nie trzeba nawet przygotować.
W Galerii Wodociągów w Wieży Ciśnień zakończyła się wystawa Opowieść Wigilijna.
Koncert tym razem w wykonaniu znakomitego akordeonisty Krzysztofa Szmeltera. Myślę, że ci, którzy dotarli do Galerii Wieży Ciśnień na ten finisaż wystawy, bo tak to się fachowo nazywa, byli zadowoleni i nie żałowali, że przyszli. Jeśli zabrakło jeszcze niektórych gości w Galerii Wieży Ciśnień, to zapraszam na kolejną wystawę. Tym razem swoje prace prezentować będzie w Galerii Wieży Ciśnień pani profesor Anna Bochenek z Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy. Wystawa zatytułowana jest Międzydeszcze.
Aby spełnić normy unijne, bydgoskie wodociągi przekształcą w tym roku spółkę wodną Kapuściska, zmodernizują system wodno-ściekowy po byłym Zachemie oraz rozpoczną pracę nad porządkowaniem systemu odwodnienia Bydgoszczy.
Takie projekty są już przygotowane. Do końca czerwca tego roku powinniśmy zakończyć projekt modernizacji. Drugim bardzo ważnym działaniem dotyczącym tego przedsiębiorstwa jest redukcja kosztów w związku z tym, że Zachem upadł, nie dostarcza ścieków, w związku z tym też nie ma przychodów na pokrycie kosztów. Działanie to ma na celu redukcję kosztów stałych, aby nie podwyższać ceny oczyszczania ścieków na oczyszczalni ścieków Kapuściska dla mieszkańców Bydgoszczy. Taki plan mamy. Jednostkowy koszt oczyszczania ścieków na oczyszczalni Kapuściska dla ścieków bytowo-gospodarczych z miasta Bydgoszczy to jest złoty czterdzieści sześć i zamierzamy w okresie najbliższego roku, dwóch, być może trzech, ten poziom utrzymać. Oczyszczalnia ścieków Kapuściska jest wręcz niezbędna. Jest to pięćdziesiąt procent mocy produkcyjnych oczyszczalni ścieków, czterdzieści trzy tysiące przepustowości. Bez oczyszczalni ścieków nie bylibyśmy w stanie w sposób skuteczny oczyścić pięćdziesiąt procent ścieków z miasta Bydgoszczy. W tym roku chcemy przygotować szczegółowe projekty remontów, renowacji, modernizacji sieci wodociągowej, sieci kanalizacyjnej. Chcemy skorzystać z grantu unijnego. Skala inwestycji, aby system wodno-ściekowy na terenie pozachemowskim działał sprawnie i skutecznie, jest niewielka w stosunku do tego, co było w przeszłości. One dotyczą tylko tego obszaru, dotyczą tylko tych podmiotów, które na tym terenie działają i nie dotyczą w ogóle mieszkańców miasta Bydgoszczy. Jednym z celów, jaki nam przyświeca, prowadząc procesy przejęcia infrastruktury po Zachemie, czy teraz oczyszczalni ścieków Kapuściska, jest utrzymanie miejsc pracy, które tam dzisiaj funkcjonują. Niektórzy ten bardzo poważny problem próbowali sprowadzić do żartu, że to jest podatek od deszczu. To jest ucieczka od bardzo skomplikowanego problemu, który jest do rozwiązania, który rozwiązany być musi, bo nikt sobie nie wyobraża kolejnych zalań, kolejnych szkód, kolejnych zniszczeń.
A ten poważny problem to w dużej mierze zamulona sieć kanalizacji deszczowej, która w Bydgoszczy ma łącznie pięćset osiemdziesiąt trzy kilometry.
System kanalizacji deszczowej jest niewystarczająco rozwinięty na obszarach zabudowy jednorodzinnej, zabudowy mieszkaniowej. To też blokuje możliwość budowy ulic na tych obszarach. Ale przede wszystkim centrum, Śródmieście to jest obszar, który wymaga największych działań modernizacyjno-renowacyjnych.
Miejskie wodociągi obecnie pracują nad analizami hydraulicznymi. Jesteśmy w fazie modelowania hydrauliki, pracy sieci kanalizacji deszczowej, czego nikt nigdy w przeszłości nie robił. My to robimy po raz pierwszy, aby wskazać, zidentyfikować miejsca, gdzie ten system jest przeciążony, gdzie ma za małą wydajność, aby przygotować właściwe inwestycje rozbudowy, modernizacji, renowacji istniejącego systemu kanalizacji deszczowej, aby zapewnić skuteczne funkcjonowanie, aby nie było tego, co jest dzisiaj niestety częstym obrazem w Bydgoszczy. Po każdym deszczu, już nawet nie po ulewie, bo te grudniowe deszcze spowodowały zatopienie dużych obszarów miasta. Także w tym roku będziemy konsekwentnie realizować program restrukturyzacji spółki, program optymalizacji operacyjnej, optymalizacji kosztowej. Celem tego programu jest zapewnienie właściwych instrukcji, procedur remontów i konserwacji systemu wodno-ściekowego zbudowanego za ogromne pieniądze z Unii Europejskiej, aby zapewnić trwałość funkcjonowania i efektywność dla tego systemu. Jednocześnie działania te dadzą nam redukcję kosztów. Jest to bardzo ważne, bo w drugim półroczu tego roku, w październiku, rozpoczynamy spłatę drugiej serii obligacji przychodowych, które wyemitowaliśmy na finansowanie udziału własnego programu unijnego. To powoduje wzrost kosztów finansowych, dlatego musimy adekwatne działania redukujące koszty podjąć, aby nie było to przyczyną zmiany cen za wodę i ścieki.